Na Kalwarię prowadzą nas różne drogi, dróżki, ścieżki naszego codziennego życia. Jest na nich wiele radości, szczęścia, powodzenia. Są też drogi pod górę, ciężkie, trudne, naznaczone niepowodzeniami, cierpieniem, chorobą. Bywają także drogi kręte duchowo, grzeszne, z połamanymi ludzkimi sumieniami. Jakakolwiek by nie była nasza droga, niech nas zawsze prowadzi pod krzyż Chrystusa na Kalwarię. Wyrażam wdzięczność każdej rodzinie i osobom samotnym. Moi drodzy, dziękuję Bożej Opatrzności, że pozwoliła, abyśmy mogli dziś przybyć do Matki Najświętszej Pani Kalwaryjskiej z radościami i troskami naszych serc i naszych rodzin.
Podczas każdej pielgrzymki zawierzamy nasze dzieła. Dzisiaj w sposób szczególny chcemy zawierzyć rozwój powołanej w zeszłym roku przez księdza arcybiskupa Marka Fundacji Towarzyszenia Rodzinie z jej poradnią specjalistyczną dla rodzin i małżeństw w Krakowie przy ulicy Świętej Siostry Faustyny, ale również chcemy zawierzyć studia podyplomowe z duszpasterstwa rodzin, które od października ruszają w Uniwersytecie Papieskim Jana Pawła II.
Nie żyjemy dla siebie. Nie umieramy dla siebie.
Jednoczy nas Chrystus. Jednoczy nas miłość do Jego Przenajświętszej Matki. To Matka Chrystusa i nasza Matka nas tutaj zgromadziła. Wpatrujemy się w obraz Matki Bożej Kalwaryjskiej, Hodegetrii, tej, która wskazuje swoją ręką na Chrystusa, na tego, który jest prawdą, drogą i życiem.